Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat, który chciałem tu wspólnie z dyrektorem szpitala i wiceprezydentem Państwu przedstawić, to jest temat masowych szczepień, to co podają wytyczne ministerstwa. My żeśmy do tematu, nie nagłaśniając, podeszli już przed samymi świętami wielkanocnymi. Podjęliśmy taki temat, żeby w razie godziny takiej potrzeby być w pełni przygotowanym i dyspozycyjnym do tego, żeby jak najwięcej Elblążan mogło się zaszczepić. Naszym takim nadrzędnym wyzwaniem było zorganizowanie tego w taki sposób, żeby, żeby można było zrobić jak największą przepustowość przy jednocześnie zachowaniu warunków, które nakładają przepisy sanitarne, a jednocześnie jak największą liczbę Elblążan móc zaszczepić. Myślę, że dzisiaj jesteśmy gotowi już praktycznie w bardzo dużym stopniu i ten termin, który przewidują wytyczne dziewiętnastego, na pewno jeśli chodzi o nasze miasto, będziemy mieli dotrzymane, będziemy to realizować. Jedynym tematem, którego do tej pory nie znamy, to ilość szczepionek i czy powiedzmy ta <clears throat> ilość szczepionek, którą dostaniemy jako, jako Elbląg, będzie nas satysfakcjonować, czy nie. A jak to wygląda, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy? No wygląda tak, że mamy osiemnaście punktów szczepień w P O Z-ach, czyli w tych punktach podstawowej opieki zdrowotnej. To działa już, jak Państwo wiecie, od, od, od początku roku. Mamy, udostępniliśmy jako samorząd dla szpitala, żeby w dobrych warunkach mogły przebiegać szczepienia, bursę przy ulicy Komeńskiego i tam szpital miejski prowadzi szczepienia w czterech punktach. To na dzień dzisiejszy funkcjonuje i mamy tam możliwość przeprowadzać około dwóch tysięcy szczepień tygodniowo. Oczywiście ta liczba szczepień jest zawsze uzależniona od ilości dawek, które dostajemy, jak i też od liczby chętnych, która, która po prostu się rejestruje i chce się zaszczepić, bo przypominam, szczepienia są dobrowolne i, i oczywiście każdy dobrowolnie może się zaszczepić.
Natomiast nasz punkt, który przewidujemy, że byłby takim punktem do masowych szczepień, to udostępniamy halę Mosiru przy ulicy Grunwaldzkiej. Ma ona bardzo dużą powierzchnię jako sama hala, ale również ma bardzo dużo parkingów wokół tej hali, także będzie możliwa dobra komunikacja, dojazd. Tam przewidujemy utworzenia sześciu punktów szczepień z taką możliwością, że przewidujemy, że możemy zaszczepić tam około trzy i pół tysiąca tygodniowo osób, czyli gdybyśmy dostawali szczepionek tak na, na <clears throat> nasze potrzeby, co, co możemy, to, to możemy około pięć i pół tysiąca tygodniowo Elblążan szczepić i myślę, że to, to byłby bardzo dobry wynik. Proszę Państwa, chcę jednocześnie podkreślić, że przygotowanie punktu szczepień, cała z tym związana logistyka i wszystkie tematy związane z realizacją tego zadania wzięliśmy jako samorząd na siebie. Robimy to w ramach naszego budżetu ze środków, które mamy w budżecie. Myślę, że to jest duży też wkład miasta, jeśli chodzi o pomoc w zaszczepieniu Elblążan i, i pomoc dla ministerstwa, gdzie robimy to w ramach własnych sił i środków. I tu, korzystając z okazji, chciałbym również wystąpić z takim apelem, poprosić. Wiemy, że w dużej mierze zależy to od personelu. Jeżeli osoby, medycy, którzy i panie pielęgniarki, i, i, i medycy, którzy chcieliby również wejść w ten temat, to, to serdecznie zapraszam, zachęcam. Na pewno będziemy starali się to wykorzystać. To oczywiście jest usługa, którą będziemy realizować odpłatnie i serdecznie zapraszam. Wtedy w miarę możliwości nasze działania mogłyby się jeszcze bardziej rozszerzyć. Proszę Państwa, przewidujemy, że ten masowy punkt szczepień, który byśmy utworzyli, to byłby realizowany w godzinach od ósmej do osiemnastej. Tu bierzemy pod uwagę to, że Wiele osób pracuje, część, jak wiemy, w ramach reżimu jest czy na zdalnym zatrudnieniu, czy, czy przebywa w domu, ale tak, żeby każdy mógł dostosować do swojej, do swojego trybu zatrudnienia, możliwości. To od ósmej rano do osiemnastej myślę, że wszyscy, którzy będą chcieli skorzystać, będą mieli taką okazję. Oczywiście w ramach działań logistycznych żeśmy wyodrębnili tutaj z dyrektorem Mosiru, wyodrębniliśmy halę, która, jak Państwo wiecie, bo już mówiłem, jest halą największą w naszym mieście, a wszystkie te działania sportowe, które, które mogłyby się odbywać, treningi, są przenoszone do hali M O S-u, także nie będzie tutaj jakiejś kolizji, że po prostu pewnego rodzaju zajęcia, treningi mogłyby w jakiś sposób być wyeliminowane. Ja <clears throat> jeszcze raz chcę podkreślić, że my podajemy te liczby takie związane z możliwościami. Co się okaże, to w dużej mierze zależy od tego, ile tych szczepionek na Elbląg będziemy mogli dostać, ale myślę, że jeżeli to, co mamy przygotowane w sumie na około pięć i pół tysiąca tygodniowo, no to jest to już taki pokaźny wynik, gdzie, gdzie ten proces szczepień może naprawdę dynamicznie postępować, bo ja o tym jestem przekonany, chociaż nie mam wykształcenia medycznego, ale jestem przekonany z tych wypowiedzi ekspertów i że to właśnie szczepionki są tym najwłaściwszym zabezpieczeniem przed koronawirusem i tutaj, korzystając z okazji, też zachęcam wszystkich, którzy, którzy się zastanawiają, którzy wahają się, czy się szczepić, czy nie. Zachęcam do, do udziału, tym bardziej, że jeśli chodzi o Elbląg, to będzie to szeroka gama punktów szczepień i mam nadzieję, że, że, że to tak poukładamy, żeby to przebiegło sprawnie. Korzystając z okazji, bo wczoraj był Międzynarodowy Dzień Służby Zdrowia. Chcę również medykom podziękować za ich działania i życzyć dalszej determinacji i, i wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim zdrowia i życzyć, żeby te ich działania, ta ich praca była też właściwie doceniana. Wszystkiego najlepszego i dziękuję za uwagę. Przekazuję głos teraz do pana wiceprezydenta Michała Misana.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja zacznę może od statystyk elbląskich, bo wydaje mi się, że, że wyglądają one nie najgorzej. Do dnia dzisiejszego wykonano ponad dwadzieścia pięć tysięcy szczepień, w tym drugą dawką siedem tysięcy trzysta. To jest ponad dwadzieścia procent dorosłej populacji naszego miasta. Myślę, że jak zorganizujemy ten punkt szczepień masowych, o których pan prezydent mówi, o którym pan prezydent mówił, to rzeczywiście ten proces mocno przyspieszy i mam nadzieję, że bardzo szybko uda nam się zaszczepić mieszkańców Elbląga. Druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to w dalszym ciągu prowadzimy transport dla osób, które mają problem z dotarciem do punktów szczepień. Do tej pory zgłosi-, zgłosiło się siedemdziesięciu jeden mieszkańców naszego miasta. Wykonaliśmy sześćdziesiąt cztery takie transporty. To dotyczy osób niepełnosprawnych i osób po siedemdziesiątym roku życia. Z założenia tak ten, ten program został zbudowany. Prowadzimy też pomoc dla osób starszych, które wymagają wsparcia przy robieniu codziennych zakupów. Na nasze zlecenie robi to Regionalne Centrum Wolontariatu w Elblągu. Do dnia dzisiejszego skorzystało z tego czterdziestu czterech seniorów. Teraz jeśli chodzi o punkt szczepień masowych, wytyczne są takie, że powinniśmy go jako jednostka samorządu terytorialnego organizować razem z podmiotem wykonującym działalność leczniczą. Na szczęście mamy szpital miejski, który ma doświadczenie już w tych szczepieniach i tutaj szpital, pan dyrektor wraz ze swoim zespołem podjęli się współudziału w tym przedsięwzięciu, za co dziękuję, bo, bo jest to naprawdę w dzisiejszej dobie trudu z dostępnością do personelu medycznego naprawdę cenne i, i, i należy to podkreślić. W wytycznych było powiedziane, że możemy robić punkty drive-thru, namioty lub budynki, które mają łatwą dostępność, czy łatwo w nich zorganizować te punkty szczepień. Zdecydowaliśmy się, tak jak pan prezydent powiedział, na halę na ulicy Grunwaldzkiej, bo ona daje nam po pierwsze dużą przestrzeń, jeśli chodzi o płytę boiska, po drugie zaplecze w postaci pomieszczeń, a po trzecie hol, w którym możemy zrobić poczekalnię, żeby oczywiście w reżimie tym, który jest opisany w wytycznych, mogli czekać na swoją kolej mieszkańcy naszego miasta. Mamy też harmonogram narzucony, który, według którego się poruszamy i do jedenastego kwietnia musimy podać adres, w którym utworzymy punkt szczepień masowych. Oczywiście to zrobimy, bo dzisiaj, tak jak pan prezydent powiedział, już to wiemy, gdzie to gdzie, gdzie to się będzie mieściło. Do osiemnastego kwietnia musimy przygotować przedsięwzięcie i tutaj ten termin też dotrzymamy, bo nie widzę możliwości, żeby tak nie było. dziewiętnastego będziemy gotowi na szczepienia.
Co nas może ograniczyć? Dostępność szczepionek i dostępność chętnych mieszkańców Elbląga. I w tym miejscu jeszcze raz chciałbym podkreślić, ja już jako medyk, bo z wykształcenia jestem ratownikiem medycznym, zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, żeby się szczepili. Im szybciej się na to zdecydują, oczywiście zgodnie z, z wytycznymi co do roczników, czy też po uwolnieniu roczników to już nie będzie miało miejsca, ale zachęcam wszystkich do szczepień. Tylko w ten sposób możemy wrócić do normalności. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I jeszcze o stronie medycznej całego procesu szczepień. Proszę, pan dyrektor Beloczyk.
Dziękuję. Jeżeli chodzi o y, szczepienia, tak jak wspomniał pan prezydent Misan, jako podmiot wykonujący działalność leczniczą y, będziemy tą stroną odpowiedzialną za wykonywanie tych szczepień. Oczywiście nasz personel medyczny y, będzie w tym uczestniczył, ale również zachęcamy wszystkich y, Elblążan, którzy są w stanie nam pomóc, do współpracy. Zatrudnimy te osoby y, i oczywiście w sposób odpowiedni będziemy się tutaj rozliczać. Także jeżeli byłyby osoby chętne, w szczególności mówimy tutaj o pielęgniarkach, zachęcamy i zapraszamy do współpracy do, do naszego szpitala. Chciałbym bardzo podziękować panu prezydentowi za tą dobrą współpracę, za pomoc, za przygotowanie tych wszystkich spraw, bo na pewno sami byśmy sobie z tym rady nie dali. Myślę, że większość spraw związanych z, z procesem szczepień została już omówiona, ale jakby były jakieś konkretne pytania, to oczywiście jestem do dyspozycji.
Dobrze. Czy mają Państwo jakieś pytania? Zapraszam. Może poczekaj, zobaczmy najpierw, czy ktoś z, z sieci.
Nie widać.
Zapraszam do, do zadawania pytań.
No to pan Mariusz.
Nie widzę, na razie pan Mariusz, proszę bardzo.
Panie prezydencie, w momencie, w którym rozpoczynała się sprawa pandemii, L C S B było lokowane jako ewentualnie szpital awaryjny. Czy ta sytuacja, ta decyzja oznacza, że no jakby już nie spodziewamy się dużego problemu z pandemią, czy, czy te szpitale sobie już powiedzmy radzą w tej chwili z tym problemem?
Znaczy ja może tak odpowiem, to, to znaczy yy, trudno jest w ogóle odpowiedzieć, co dalej z pandemią, jak ona się będzie kształtowała, nad tym się zastanawiają yy, również eksperci. Yy, ja wychodzę z założenia bardzo prostego. Yy, jeżeli eksperci twierdzą, że yy, powinno jak najwięcej osób być zaszczepionych. No, różne to są te procenty. Niektórzy podają, że siedemdziesiąt procent to jest ta liczba zaszczepionych, która zapewnia bezpieczeństwo takie populacyjne.
To mnie to przekonuje i teraz y, dlatego też podjęliśmy jako samorząd y, wyzwanie w tym sensie, że jak najwięcej osób zaszczepić, żeby, żeby przeciwdziałać tej pandemii. Natomiast jak to się będzie kształtowało w sensie epidemiologicznym, ja tutaj nie czuję się na siłach, żeby prognozować, czy to się będzie rozwijać, czy nie. Natomiast dzisiaj oczywiście tu pan dyrektor szpitala wie, bo najlepiej, że obłożenie jest bardzo duże. Obostrzenia, które miały się skończyć w dniu jutrzejszym, przedłużone są do osiemnastego, czyli to też prognozuję, że czekamy dalej. Jest ta pandemia i ta trzecia fala w dosyć wysokim stopniu zaawansowana. Oczekujemy na spadki, żeby, żeby to w jakiś sposób również przekładało się na gospodarkę w naszym mieście, bo wiele, wiele instytucji, wiele przedsiębiorców albo jest zamkniętych, albo funkcjonuje w takim niewłaściwym dla siebie działaniu. I tutaj podeszliśmy do tego, żeby jako samorząd włączyć się jak najmocniej w procedurę szczepień, żeby jak najwięcej Elblążan zaszczepić, żebyśmy w Elblągu, patrząc na liczbę zarażonych czy chorych, no nie, nie oglądali takich cyfr, takich liczb, które, które niestety budzą trwogę, tylko żeby to w jakiś sposób maksymalnie ograniczyć, bo, bo tak naprawdę to chyba liczba zgonów jest takim najbardziej wskaźnikiem trudnym dla każdego, kto, kto się temu przygląda. Myślę, że dla dobra naszego miasta i, i jego mieszkańców wsparcie wszelkimi możliwymi środkami właśnie możliwości zaszczepienia jest dobrym kierunkiem.
Panie prezydencie, jeśli mogę jedno pytanie zadać.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, Elbląg, szczególnie Szpital Miejski, bardzo mocno jest zaangażowany w leczenie pacjentów chorych na COVID. Natomiast władze naszego województwa zdecydowały, że szpitale tymczasowe powstaną i powstały w Nidzicy i w Szczytnie.
Tak.
Dlatego nawet nasi pracownicy z naszego szpitala, ze szpitala wojewódzkiego zostali tam skierowani. Tworzenie kolejnego szpitala byłoby w tym momencie po prostu niecelowe.
Panie dyrektorze, to jeszcze prośba do pana, bo to też pewnie się będą pojawiać, ponieważ ma pan te statystyki najświeższe ze szpitala, jeśli chodzi o tam ilość zakażeń, zajętych łóżek, bo na pewno to też interesuje.
Jeżeli, jeżeli tutaj to interesuje, to przekażę. My jesteśmy szpitalem, w którym Przekształconych mamy no, większość oddziałów szpital covidowy, natomiast oczywiście dwa oddziały intensywnej terapii, także praktycznie rzecz biorąc z tego też powodu musieliśmy bardzo znacząco zmniejszyć zabiegi planowe na ortopedii i chirurgii dziecięcej, ale wykonujemy swoją pracę głównie na oddziałach covidowych. Średnie obłożenie w tej chwili to jest między sto sześćdziesiąt a sto siedemdziesiąt osób. Są to bardzo wysokie obłożenia i w ostatnich dniach się te obłożenia nie zmniejszają. On, one się mniej więcej utrzymują na podobnym poziomie. Mam nadzieję, że w ciągu kilku najbliższych tygodni ta sytuacja nam się poprawi, ale na dzień dzisiejszy rzeczywiście jest to duża liczba pacjentów. A nie wiem,
Gdyby można było, panie dyrektorze.
Panie Mariuszu, chwileczkę, bo widzę też zgłoszenia innych. Bardzo proszę, pierwsza była pani Mira Stankiewicz, Radio Olsztyn.
Dzień dobry, nie wiem, czy mnie słychać.
Tak, słychać.
Słychać.
Witam serdecznie. Ja mam takie pytanie dotyczące akcji szczepień, ponieważ ruszy ten masowy punkt szczepień, to interesuje mnie to, czy ten obowiązek zostanie zdjęty z mniejszych placówek, z P O Z-ów, które są w Elblągu. I pytanie jest takie, czy P O Z-y nasze elbląskie w sposób właściwy zaangażowały się od początku w akcję szczepień, jak to oceniają władze miasta? Dziękuję bardzo.
Na to pierwsze pytanie, czy będą zamknięte, czy też zlikwidowane te punkty szczepień, nie potrafię odpowiedzieć dzisiaj wiążąco, bo to będzie zależało od tego, jak będą przebiegały te szczepienia. Jeśli nie będzie zapotrzebowania na szczepienia w tych punktach, to pewnie zostaną zamknięte. Natomiast co do samego zaangażowania P O Z-ów, no, większość P O Z-ów w Elblągu się zaangażowała. W mniejszości są te, które się nie zaangażowały. Ja mam swoją ocenę tej sytuacji, ale myślę, że to, co powiedziałem, jeśli jest to lekarz pierwszego kontaktu, do którego pacjent jest zapisany, a jego przychodnia nie chce go szczepić, to ocenę zostawiam Państwu.
Ja jeszcze jedno zdanie też dopowiem do tej sytuacji. My jako szpital wspieramy te P O Z-y, w których y, rzeczywiście one się nie zaangażowały do walki ze szczepień, z walki z pandemią oraz nie szczepią pacjentów. Ci pacjenci są szczepieni również w naszym punkcie populacyjnym. Również w przypadku obłożnie chorych pacjentów z tych P O Z-ów nasz szpital do nich jeździ i ich wyszczepia. Do tej pory wyszczepiliśmy już około stu pacjentów, czyli wyjechaliśmy do mieszkań, do pacjentów, do domów i tam ich szczepiliśmy.
Mhm. Widzę drugie zgłoszenie. Pani Natasza Jadczyńska, Info Elbląg. Zapraszam.
Dzień dobry. Ja chciałam się podpytać pana dyrektora, korzystając z okazji, jak wygląda sprawa dotycząca programu leczenia amantadyną w szpitalu elbląskim? Czy to już się dzieje, czy to będzie się działo dopiero i kto z tego skorzysta?
Leczenie amantadyną jest to w tej chwili taki, jest to takie badanie kliniczne, które dopiero ma się rozpocząć. Ono jeszcze się nie rozpoczęło. My jako szpital zgłosiliśmy się, że możemy brać w tym szpitalu, w tym badaniu udział. Natomiast jest to badanie niekomercyjne, to znaczy my na tym tak naprawdę nic nie mamy zarobić, mamy po prostu wykonać to badanie po to, żeby, żebyśmy wszyscy wiedzieli, czy ta amantadyna jest, działa, czy nie działa, czy pomaga pacjentom, czy nie pomaga pacjentom. W tej chwili zgłosiliśmy, jesteśmy w trakcie podpisywania umowy, za całe badanie odpowiada Górnośląskie Centrum Medyczne. My jako szpital jesteśmy jednym z podwykonawców, ma, podwykonawców mamy badać dwudziestu, włączyć do badania dwudziestu pięciu pacjentów. Oczywiście to są pacjenci, którzy będą u nas leczeni normalnie na N F Z. Jednym z dodatkowych elementów to będzie ewentualność podania tego leku, oczywiście za zgodą pacjentów. Całe badanie ma trwać około roku, także dopiero w przyszłym roku będą wyniki tego badania.
I jeszcze, no dobrze, proszę bardzo, panie Mariuszu.
Panie dyrektorze, pytanie odnośnie kadry.
Ale też krótko, bo inne relacje też są.
No, są problemy, jak pan prezydent powiedział, część medyków została oddelegowana do szpitalów powiatowych. Jak to wygląda u państwa? Czy, czy ta kadra, która pozostaje, sobie radzi, czy to już jest przeciążenie i jakie ewentualnie macie pomysły na to, żeby ta kadra no, w związku z rozbudową szpitala się powiększyła?
Oczywiście kadra nasza jest przeciążona, natomiast wszyscy pacjenci są zaopiekowani. Nie ma sytuacji takiej, że, że pacjenci zostają bez, bez opieki. Ja bardzo dziękuję wszystkim swoim pracownikom, że dbają o tych pacjentów. Na szczęście w ostatnim czasie nie mamy już tego, co było kiedyś, już tak nie chorujemy. Jesteśmy wszyscy zaszczepieni i możemy z naszymi pacjentami być częściej i, i dłużej. Współpracujemy oczywiście z, ze wszystkimi chętnymi osobami, które mogłyby z nami współpracować. Mamy, jako dobry przykład mógłbym powiedzieć o lekarzach z P O Z-ów, którzy przyszli do nas do pracy i chcą z nami po prostu współpracować. W ostatnim czasie również zgłosiliśmy się do pani Nowik o współpracę z pielęgniarkami właśnie do szczepień, żeby wsparła, żeby Izba Pielęgniarska również taki apel wystosowała do pielęgniarek i te, które będą chciały nam pomóc, żeby nas dodatkowo szczepiły. Wystąpiliśmy również na tak zwanej krótkiej ścieżce o lekarzy ze wschodniej granicy, o dwóch lekarzy anestezjologów. Na razie na ten temat jeszcze nie mamy odpowiedzi, czy ich dostaniemy, czy nie, ale jest to w trakcie, w trakcie procedowania. Do dnia dzisiejszego, czy w chwili obecnej pracuje w tej chwili pięciu lekarzy zza wschodniej granicy, dwóch stażystów mamy, jeden rezydent, dwóch już lekarzy, którzy skończyli specjalizację i są specjalistami, mogą pracować w naszym kraju. Także z krótkiej ścieżki też skorzystaliśmy, ale jeszcze ci lekarze, dwie osoby do nas nie, nie dotarły.
Jeżeli chodzi o, o kadrę, no tak jak mówię, być może na dzień dzisiejszy nie jest to jeszcze sytuacja komfortowa, ale z całą pewnością pacjenci są wszyscy dopilnowani.
Dziękuję.
No i, i karetki nie stoją, tak jak się często pokazuje w innych miastach, także y, sytuacja w Elblągu wydaje mi się w porównaniu z tymi miejscami, gdzie, gdzie stoją, czy odsyłane są karetki od jednego ośrodka do drugiego, to u nas tego, tego i oby tak dalej było, że, że się nie zdarzy.
Widzę też w zgłoszeniu pan Mateusz Misztal. Proszę bardzo.
Dzień dobry, ja mam pytanie raczej tutaj do pana dyrektora. Moje pytanie jest takie, ile osób personelu medycznego jest potrzebnych do tego, by ten punkt szczepień, o którym mówił pan prezydent, mógł szczepić pięć i pół tysiąca osób tygodniowo? Dziękuję.
To znaczy, jeżeli chodzi o samych, o samych medyków, jest sześć punktów szczepień, a więc przy nowych zmianach, które nastąpiły, to non-stop musi tam być przynajmniej jedna pielęgniarka i jakiś jeden lekarz przy każdym punkcie oraz całością musi nadzorować jeszcze lekarz, który będzie na wszelki wypadek potrzebny do skonsultowania jakichś poważniejszych przypadków, czy ewentualnie udzielenia pomocy yy, dla szczepionej osoby.
Sześć punktów szczepień.
Generalnie rzecz biorąc, przez te dziesięć godzin musi być co najmniej sześć pielęgniarek, oczywiście na zmiany bądź na, na takiej w pracy dwunastogodzinnej czy dziesięciogodzinnej, plus, plus jeden lekarz non-stop. Biorąc to pod uwagę, oczywiście to wszystko zależy od grafiku, bo jedna osoba może pracować powiedzmy dwa dyżury w tygodniu, druga może dziesięć dyżurów brać w tygodniu, to wszystko zależy, ale mówię, założenia są takie, że dodatkowo jest to non-stop sześć pielęgniarek i jeden lekarz.
Dobrze. Dziękuję. Czy jeszcze to jakieś ostatnie pytania, bo nie widzę na razie zgłoszeń? Jeżeli nie ma, to bardzo
Dziękuję bardzo i życzymy <clears throat> miłego dnia. Do widzenia.
Do widzenia.
dziękuję. Do widzenia.